Welcome to Dead Night Cinema. Tonight, Gamera the Invincible z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku.
To jest dziwny film, bo to tak naprawdę nie jest naprawdę Gamera. Ten prawdziwy pierwszy Gamera, japoński, to trochę inny film niż ten, który możemy udostępnić z publicznej domeny, bo to jest wersja w połowie japońska, w połowie amerykańska, trochę tak jak Power Rangers. Tam, gdzie widać potwora, to jest wersja japońska. Tam, gdzie siedzą politycy i gadają, to jest wersja angielska. No i wszystko jest poddane angielskiemu dubbingowi.
I mamy piękny przykład <laughs> dubbingu, który jest uroczy, ale jest paskudny. Ale ma klimat i potęguje to doznanie, ale podkreślam, jest paskudny.
No też dodaje takiego um, kiczowego uroku do tego filmu, który chyba trochę próbuje być na serio. To jest zresztą jedyny film z Gamerą, w którym Gamera jest antagonistą i w dodatku nie walczy z innymi potworami, tylko walczy z ludźmi. I wydaje mi się, że ten film miał bardzo mocno przypominać pierwszą Godzillę. Miał poruszać poważny temat i być może w japońskiej wersji rzeczywiście tak jest, ale w tej amerykańskiej, między innymi przez amerykańskich aktorów nie najlepszych i na pewno przez ten dubbing to jest film raczej komiczny.
Wszystkie sceny oryginalne, japońskie rzeczywiście mają taki ciężar powagi, nazwijmy to. Nawet te z ludźmi, gdzie często to jest no jednak ta najnudniejsza część filmów kaiju, czyli wielkich potworów albo ludzi w gumowych strojach niszczących miasta. Ale te amerykańskie sceny, no ja rozumiem, dlaczego dokręcili to, bo inaczej no prawdopodobnie do amerykańskich kin by nie trafiło, albo <laughs> bardziej do wypożyczalni, ponieważ jeszcze w latach, nazwijmy to sześćdziesiątych albo bardziej osiemdziesiątych, kiedy to na V H S-ie wyszło, ja nie jestem do końca przekonany, że czysto japoński film, szczególnie z napisami, by przemówił do obecnej wtedy publiki. Teraz tak, ale to, to było za wcześnie na to, więc dlatego musieli dokręcić tak jakby swoje sceny i te sceny są rażące niestety. Mają ten kiczowaty, niskobudżetowy, klasy B science fiction klimat, ale są męczące.
Wydaje mi się, że najlepiej na zachodzie to, czym jest kaiju, wyczuł Guillermo del Toro. I wiem, że niektórzy od razu się złapią za głowę, bo już wiedzą, że będę mówił o Pacific Rim, <laughs> który nie jest może najlepszym filmem, ale w tym filmie ludzie grają bardzo, bardzo nieznaczne role. I Guillermo del Toro doskonale wyczuł to, że my chcemy oglądać potwory i chcemy oglądać walki. Zresztą Guillermo del Toro od lat marzy o tym, żeby nakręcić swoją wersję Cthulhu. I wydaje mi się, że na zachodzie Cthulhu byłby najlepszym kaiju w ogóle możliwym, jakimkolwiek dostępnym z literatury zachodniej.
I akurat w Gamerze najbardziej właśnie według mnie kuleje i, i nudzi tak naprawdę ta cała polityka, te jakieś zakulisowe rozgrywki, które właściwie nie tworzą żadnego napięcia i są ewidentnie dodane tylko po to, żeby ten film miał pełen metraż. I w środku tego filmu tak naprawdę można, no nie chcę powiedzieć, że zasnąć, <laughs> ale można zasnąć, no. Zawsze Ja właśnie zawsze uważam to za takie trochę obraźliwe, że ktoś włożył tyle wysiłku, żeby nakręcić film, a ktoś inny na nim zasnął.
Ja zasnąłem.
Ale to jest naprawdę tak nudne i wydaje mi się, że tutaj akurat Japończykom niczego zarzucić nie można, tylko właśnie Amerykanom przez to, że chcieli to przystosować do swojego rynku, a nie mieli budżetu, żeby stworzyć kostium, który swoją drogą miał dwa metry i ważył pięćdziesiąt kilogramów.
Ach.
Nie mieli też pomysłu ani technologii, jak to zrealizować, więc jedyne, co mogli zrobić, to wsadzić gadające głowy.
No i teraz słuchacze mogą pomyśleć, to dlaczego my to polecamy? <laughs> I odpowiedź brzmi taka, że to jest ciekawy film, bo no wszystkie sceny z Gamerą, z tytułowym potworem są no, no fantastyczne, jeśli się lubi taki klimat. Przypuszczam, że tak na dobrą sprawę wszyscy kojarzą Godzillę, ale jestem ciekaw, ile osób tak naprawdę obejrzało cały film z Godzillą. I nie mówię o tych dwóch nowych. Mówię właśnie o tych z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, czy nawet osiemdziesiątych. Naprawdę jest cała masa tych filmów, a Gamera wystąpił w dwunastu filmach, więc naprawdę tego jest mnóstwo i to jest tak jakby taki swój gatunek filmowy, że ma urok. Nawet, że ma niestety no połowa tego filmu jest tragicznie nudna, ale wszystkie te sceny, gdzie Gamera coś robi, no, no są urocze.
Gamera to jest bodajże drugi najpopularniejszy kaiju po Godzilli, bo są oczywiście jeszcze Mothra, kilka filmów miała, jest Rodan, który miał tylko jeden własny film, czy mój ulubieniec, japoński gigantyczny Frankenstein, to jest najlepszy kaiju w historii. <laughs> Ale y, oczywiście ten film to jest y, bezpośrednia i właściwie nawet bez krępacji zerżnięta historia z Godzilli. To jest właściwie jeden do jednego dokładnie to samo, co w Godzilli, z tym, że trochę bardziej, przynajmniej ja mam takie wrażenie, skierowane dla dzieci. Że jakby twórcy chcieli powtórzyć sukces Godzilli, ale chcieli to skierować bardziej do widzów młodszych. I ciekawe jest też to, że tak naprawdę to w ogóle nie miała być Gamera. Reżyser Noriaki Yuasa miał taki pomysł, żeby na makiety miast, bo to oczywiście te wszystkie walki rozgrywają się na makietach, wpuścić prawdziwe szczury. I to one miały być głównym wrogiem, tylko że się okazało, że te szczury, które dostali, miały pchły i nie mogli z nich skorzystać. <laughs> Dlatego producent <laughs> Masaichi Nagata wpadł na jedyny właściwy pomysł. No bo skoro nie można użyć szczurów, to czemu nie użyć wielkiego latającego żółwia? <laughs>
I właśnie fajnie, że powiedziałeś latający żółw i on lata jeszcze w bardzo niezwykły sposób, ponieważ chowa kończyny, rakiety wychodzą i zaczyna się obracać bardzo szybko. Um, no tak, tylko Japonia.
Od tego właściwie powinniśmy zacząć. W tym filmie jest ogromny żółw, który chowa kończyny, chowa głowę. Wychodzą z niego, nie wiem, jakieś turbiny czy coś dziwnego, mm. który powoduje odrzut i on dzięki temu lata. Jeżeli to was nie przekonało, żeby zobaczyć Gamerę, to nic was nie przekona.
Warto zobaczyć. I, i to, co powiedziałeś, że to jest na poważnie film, ale bardziej skierowany, nazwijmy to, do młodszych widzów. Tak, bo Godzilla z pięćdziesiątego czwartego roku, czyli pierwowzór w zasadzie. To jest absolutnie na poważny film. To jest, to jest dramat na dobrą sprawę. Warto zobaczyć. Amerykański release Godzilli też miał właśnie dokręcone sceny z amerykańskimi aktorami, które później dokręcili, żeby zachęcić amerykańskich widzów do oglądania tego filmu. Tylko nie w takim stopniu jak Gamera, bo ja miałem wrażenie, że jest więcej amerykańskich scen akurat w tej wersji niż japońskich.
Ciekawym przypadkiem jest też film, w którym Godzilla walczy z King Kongiem, czyli tak naprawdę jest to walka Ameryka kontra Japonia. I ten film w zależności od kraju różnie się kończy. W amerykańskiej wersji King Kong wygrał, w japońskiej wygrała Godzilla. <laughs> Więc to był bardzo dziwny czas, kiedy niby powstawał jeden i ten sam film, a okazywało się, że to jest zupełnie inny film. I tak samo teraz, jak będziecie chcieli obejrzeć film, który udostępniamy na naszym kanale YouTube, zapowiemy go wyłącznie jako pierwszy film o Gamerze, to się nie do końca okazuje, jaki to jest film. I dopiero jeżeli powiemy, że to jest wersja amerykańska, to trochę będziecie zawiedzeni, bo to jest ta gorsza wersja, no ale tylko tą mamy w publicznej domenie.
Tak na zakończenie tylko dodam, że prawdopodobnie doczekamy się nowej wersji Godzilla kontra albo versus King Kong, ponieważ troszkę to zapowiedzieli w ostatnim Godzilla King of Monsters, czyli amerykańska wersja Godzilli. I <laughs> w tym momencie, gdybym miał postawić pieniądze na to, kto by wygrał, oni będą się bić przez połowę filmu i wtedy połączą swoje siły, żeby pokonać wspólne earth-shattering zło.
Oby to była Mecha Godzilla i Mecha King Kong.
<laughs> Kontrolowany przez King Ghidorah.
O, idealnie.
Tak, albo Mecha King Ghidorah. Tak, to jest to. Enjoy.